Dzień dobry. Cieszę się, że jesteście. Witajcie w osiemnastym odcinku Fantastycznych Wiadomości. To jeden z najtrudniejszych tygodni do tej pory. W świecie fantastyki nie działo się bowiem praktycznie nic godnego uwagi. W związku z czym musiałem nieco rozszerzyć swoje sito do łowienia dla was newsów i posłużyć się tematami pokrewnymi. Na portalu Smak Książki pojawił się tekst Jakuba Ćwieka dotyczący faktu, że nie robiąc badań do tematu pisanej książki, okazuje się czytelnikowi brak szacunku. Tekst powstał w wyniku takiej właśnie sytuacji dotyczącej osób małorosłych. Jednak łatwo znaleźć przykłady książek fantasy, którym takie badania strasznie by pomogły. jedenastego maja do sprzedaży trafi album Wojciecha Siudmaka Fantastyczne Światy, zawierający rysunki i obrazy wykorzystywane w opracowaniach graficznych tomów Uniwersum Diuny. Tom może stanowić świetne uzupełnienie kolekcji, jeżeli oczywiście lubimy styl graficzny prezentowany w tych wydaniach. Poznaliśmy nowych członków obsady filmu Niesamowity Maurycy. Poza znanymi wcześniej gwiazdorskimi nazwiskami do obsady dołączą również David Tennant, Doctor Who, Dobry Omen, Ariyon Bakare, Mroczne Materie, Rob Brydon, Julie Atherton oraz youtuber Joe Sugg. Zadziwiający Maurycy i jego edukowane gryzonie są dwudziestą ósmą książką o świecie dysku i jednocześnie pierwszą książką Terry'ego Pratchetta skierowaną do dzieci. Opublikowana w roku dwa tysiące pierwszym sprzedała się na całym świecie w liczbie ponad dziewięćdziesięciu milionów egzemplarzy. Film będzie filmem animowanym, a swoją premierę będzie miał na platformie Sky Cinema w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. The Hollywood Reporter ogłosił, że tytułową rolę w filmie Czerwona Sonja zagra Hannah John Kamen. Aktorka znana przede wszystkim z filmu Player One oraz bycia antagonistką w filmie Ant-Man i Osa. Film bazowany będzie na komiksie wydawanym przez Dynamite Entertainment. Osoba podająca się za przedstawiciela wydawnictwa Arkady, która aktualnie tłumaczy na polski książkę Johna Gartha The Worlds of J R R Tolkien, ogłosiła na Facebooku, że dotychczasowa redaktorka do spraw tolkienowskich, Zofia Domańska, nie może podjąć się tego zadania. W związku z czym proszę o rekomendacje osób z wiedzą tolkienologiczną i redaktorską. Link do postu na Facebooku znajduje się w opisie. Okruszek. Pierwsze dwa tomy Malazańskiej Księgi Poległych dostępne są w formie e-booka na platformie Legimi. I to już niestety wszystko, o czym mogę Wam opowiedzieć w tym tygodniu. Po więcej informacji ze świata fantastyki zapraszam za tydzień. Do usłyszenia. Paskud.